Walking through a party in the county jail. The prison band was there, they began to wail. The band was jumping and the joint began to swing. You should have heard the
Mawiają, że Ameryka miała już kilkudziesięciu prezydentów, ale tylko jednego króla. Jest nim oczywiście Elvis Presley. Pokażę wam zaraz, jak zrobić jego ulubione danie, które bardzo często zamawiał, będąc w trasach koncertowych, czy jadał, goszcząc w domu. Przedstawiam wam kanapkę The Elvis, do której będę potrzebował bekon, banany, masło orzechowe oraz w oryginalnym przepisie chleb tostowy pszenny, ale z powodzeniem użyjcie takiego chleba, jaki macie. Zaczynam, rozpalam grilla. Jest żar, czas teraz zgrillować bekon. Jeśli nie macie na podorędziu grilla, użyjcie piekarnika, blacha, pergamin, na to rozkładajcie paski bekonu i grillujcie go, pieczcie przez kilkanaście minut, aż zrobi się fajny, chrupiący. Bekon grilluje się, jak on fenomenalnie pachnie. Czas teraz pokroić banana i co ważne, trzeba to zrobić w cienkie plasterki. Banan pokrojony. Tak. Zgrillowany. Czas zacząć formować Elvisa. Chleb tostowy, na to smaruję z dwóch stron masło orzechowe. Nie żałujcie masła orzechowego, Elvis nigdy tego nie robił. Czas teraz na banany. Na to cała masa tego pysznego, chrupkiego bekonu. Normalnie powinno się to teraz przykryć drugą kromką chleba i The Elvis byłby gotowy, ale ja robię go dzisiaj w wersji double. Także kładę jeszcze jedną warstwę tych cieniutko pokrojonych bananów. Cieniutko dlatego, aby to wszystko łatwiej się gryzło, łatwiej się jadło, a smak banana nie był aż tak przytłaczający. Bekon. Mm, I teraz już na koniec, jak to król miał w zwyczaju, poleję całość delikatną stróżką miodu wielokwiatowego. Mm, myślę, że smak będzie fenomenalny. Druga kromka. Dociskam dosyć mocno i grilluję Elvisa kilka minut z każdej strony, aby pieczywo tostowe fajnie się zarumieniło. Minęło niecałe pięć minut, The Elvis jest już gotowy. Wystarczy go tylko przekroić delikatnie na pół.
Mmm, roztopiony miód z masłem orzechowym utworzyły fantastyczny sos, do tego banany i lekko słony grillowany bekon. Połączenie fantastyczne, zachęcam Was, odkrywajcie nowe smaki, a ja, tak jak muzykę Elvisa, tą kanapkę po prostu uwielbiam. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej!